Witam, kochani uczniowie. Dzisiaj nauczę was, jak wyłączyć komputer. Wiele osób mi pisało, że no fajnie, umiemy włączyć komputer, umiemy przenosić te różne fajfocle, umiemy usuwać rzeczy do śmietnika i inne, włączać i pierdzieć na pasku i inne rzeczy, ale zmieniać nazwy, ale to nie wszystko, ponieważ nie umiemy wyłączyć naszego komputera. No faktycznie może to sprawić niewielką trudność, przepraszam, odbiło mi się troszeczkę. Nie wiem, czy nie przycięło mi czegoś tam, nieważne. W każdym razie, no spokojnie, zaraz was tego nauczę. Także lecimy naszą piękną myszką tutaj, na ten oto cudowny znak. Tutaj piszę start, ale możemy też na klawiaturze taki sam znak kliknąć. Ale dobra, chuj z tym. A tak albo tak. Ja tutaj mam tak dziwnie trochę. No ale trudno, tu mamy jakieś zdjęcia, nawet nie wiem, kto to... Nie wiem, kto to jest, w każdym razie nieważne. Teraz zasilanie. Tutaj znajdziecie zasilanie. Patrzcie, jakie piękne. Zasilanie. Klikamy zasilanie. Mamy uśpi. I tu pisze nawet, komputer zostanie włączony, ale używa mało energii. Ale to nie jest wyłączenie. Zamknij. I to jest wyłączenie komputera. Zamyka wszystkie aplikacje i wyłącza komputer oraz uruchom ponownie. Zamyka wszystkie aplikacje, wyłącza komputer, a następnie ponownie go włącza. Czyli jak chcemy tak szybko wyłączyć, bo coś się nam spierniczyło i znowu go włączyć, no to to jest dobre. A to jest zamknij, czyli po prostu jak wyłączyć. Także klikamy, no i po prostu powinno nam się wszystko pięknie wyłączyć. Klikamy. Ale ja nie kliknę, ponieważ, no jak wiadomo, mnie wywali. Albo i kliknę, chuj.